Siemandero, siemandero. Ostatnio Łukasz z EV Klub Polska pokazywał nam generalnie hub ładowania z Shella, jak dobrze pamiętam. A ja Wam dzisiaj też chciałem pokazać hub ładowania, który no tutaj tyle razy przyjeżdżałem i chciałem Wam zawsze pokazać to, więc teraz specjalnie zjechałem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No i teraz tak, generalnie tutaj kiedyś była normalnie stacja benzynowa, ale teraz już jest stacja benzynowa i stacja do ładowania. Zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie były jakieś dystrybutory, a teraz jest do ładowania. Nie wiem, jaka dokładnie moc, 150 tutaj na tej ładowarce pisze, więc prawdopodobnie 150. Także tak to wygląda.